Przyszły. Moja najnowsza książka Sabotaż klimatyczny. Jak transformacja energetyczna rujnuje nasze życie. Właśnie dzisiaj z drukarni przywieziono mi 2000 egzemplarzy. Pierwszy nakład. Mam nadzieję, że będą kolejne. No więc otwieramy. Robimy unboxing kolejnej mojej książki. Zobaczymy, jak wyszła. Poklejona, dość prosto jest to zrobione. Z tego co widzę. Pakowana po 10 egzemplarzy w jednej paczce. O, i wszystko poleciało. Wielkość tej książki jest taka sama jak 20 lat w Unii bilans członkostwa. No, ale widzę, że okładka dość ładnie wyszła. Myślałem, że będzie taka ciemniejsza, ale taka dość jasna jest. Fajnie wyszła ta okładka. I co, jak w środku? O, właśnie z tyłu jeszcze. No i również te wszystkie patronaty dość takie są wyraźne, z tego co tu widzę. Tego też się obawiałem, że niekoniecznie to ładnie wyjdzie. Ale dość ładnie. Okładka jest w porządku, tak. I w środku również dużo tekstu, dużo tekstu, jak 20 lat w Unii. Wykresy. No właśnie te wykresy. Czy one dobrze wyszły? W miastach są czytelne. Są czytelne. Te kołowe wykresy najbardziej też obawiam się tych kołowych wykresów, czy one dobrze wyjdą, ale widzę, że są dość czytelne. Tak. Sporo jest wykresów, bo aż 32 wykresy. I wstęp, mój wstęp, natomiast od autora, natomiast dochodzi do tego jeszcze przedmowa. Przedmowa, jest przedmowa profesora Wojciecha Naworyty z Akademii Górniczo-Hutniczej w Krakowie. Także jest to czytać, jest co czytać. Myślę, że czytelnik będzie zadowolony. W szczególności jeśli komuś się podobała książka 20 lat w Unii bilans członkostwa, to myślę, że na pewno również spodoba się książka Sabotaż klimatyczny, jak transformacja energetyczna rujnuje nasze życie. Książka do kupienia, do zamówienia na stronie mojej księgarni internetowej www.tomaszcukiernik.pl.
Jeszcze do 4 listopada w cenie przedsprzedażowej. Wysyłka ruszy jutro, może nie jutro, źle powiedziałem, wysyłka ruszy w przyszłym tygodniu, w poniedziałek, ponieważ w tym tygodniu, pod koniec tego tygodnia jadę na targi książki do Krakowa. Tam też będzie można ją nabyć w jeszcze promocyjnej cenie. No i tyle. Poza moją stroną, jeśli ktoś woli, no to też można ją kupić na Allegro. Na Allegro można również kupić tę książkę, już jest dostępna. Także dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam do lektury.